Cześć, witam Was znowu na kanale BrickArtLego. Dzisiaj coś dla fanów bardzo szybkiej i nieskomplikowanej, prostej jazdy, bowiem będziemy recenzować set Speed Champions numer siedemdziesiąt sześć dziewięćset cztery. Zapraszam. Jest to już kolejny zestaw z serii Speed Champions. Jeden z sześciu, które wyszły całkiem niedawno. Jego pełna nazwa jest dosyć skomplikowana, te auto mają dosyć długą nazwę. Jest to bowiem Mopar Dodge S R T Top Fuel Dragster i Dodge Challenger tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt T A, czyli Trans Am. Ja będę nazywał te auta Dragster i po prostu Dodge Challenger będzie sporo łatwiej. I przyjrzymy się temu zestawowi najpierw od zewnątrz. Pudełko naprawdę fajne ujęcie, trochę rozmazane, co podkreśla prędkość tych, tych samochodów, tych maszyn. Nie wiem, czemu takie zestawienie. No, wiadomo, Dodge Challenger jest to muscle car, ale wiadomo, nie dorównuje prędkością temu oto Dragsterowi. Tak je postanowiło Lego skomponować razem w jednym zestawie. Zobaczmy, co mamy z tyłu. Z tyłu mamy ujęcia tych, tych aut właśnie, też od, od tyłu, plus zdjęcia oryginalnych samochodów, pierwowzorów, które istnieją naprawdę. Jak widzimy, ta przednia klapa w tym dragsterze będzie się unosić. Kolor bardzo fajny, fioletowy, mi się podoba, jeden z moich ulubionych. No i jestem ciekawy, co tutaj w tym zestawie Lego nam zaproponuje. Jak widzicie, pudełko już jest troszkę otwarte, to z tego względu, że ja ten zestaw jak gdzieś na holu kupiłem w Polsce, nie wiem, czy widzieliście na holu, czy nie. Chyba, chyba tam go miałem. Kupiłem go w Polsce i przywiozłem go do Polski samolotem, dlatego to pudełko musiałem troszkę rozłożyć na płasko, żeby go nie uszkodzić. I dlatego ono jest takie troszkę otwarte. Jedno, co mogę zauważyć już po, po pudełku i po otwarciu tego pudełka, to naprawdę ogromna ilość naklejek, która znajdzie się na tym dragsterze. Nie wiem, ile ich tu jest, widzę dwadzieścia trzy ponumerowane. Jest ich naprawdę mnóstwo, sporo mniej na tym Dodge Challengerze. No i chyba cztery paczki z tego, co widzę, dwie instrukcje. I to tyle. Ja się zabieram za układanie i widzimy się za chwilę.
No to przyjrzyjmy się samochodom z bliska. Zaczniemy może od tego Dragstera, bo naprawdę wygląda on niesamowicie. Przede wszystkim jest ogromny, jest bardzo długi, bodajże z tego co pamiętam była trzydzieści pięć centymetrów z tego co, co pamiętam. I jest to konstrukcja taka dość nietypowa jak na Lego. Nie wiem, czy pamiętacie, ja pamiętam taki zestaw z początku lat dziewięćdziesiątych, taki Lego Dragster bodajże z numerem cztery na przodzie. I jeśli porównam ten zestaw, ten samochód z tamtym, to po prostu to jest nawet nie jedna epoka, to jest po prostu kilka epok. Jest to po prostu przepaść między tymi dwoma zestawami. Jak bardzo Lego rozwinęło się w swoich konstrukcjach. Tam było raptem parę klocków, prościutka konstrukcja, mały samochodzik. Tutaj jest to już naprawdę arcydzieło, bym powiedział. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Klocków jest sporo. Podłoga oczywiście płaska dla aerodynamiki i docisku przy tych wyścigach na jedną czwartą mili. Prędkość tych samochodów osiąga naprawdę niebotyczne wielkości. Także to wszystko temu ma pomóc. Tak samo ten spoiler z przodu. Ja nie jestem wielkim znawcą motoryzacji, a tym bardziej takich amerykańskich wyścigów na prostej. Ale sam, sam w sobie ten pojazd robi wrażenie nawet w takiej skali mniejszej niż, niż rzeczywista. Z tyłu mamy fajny spoiler, który się dostos-, który można dostosować do potrzeb, można go ustawić pod dowolnym kątem. No i w centralnej części jest silnik, czy w centralnej, w centralnej części za, za kokpitem jest silnik, który może nie, nie jest zbudowany z jakichś skomplikowanych elementów, ale wygląda to naprawdę fajnie. Jako całość komponuje się to całkiem nieźle i, i wygląda to naprawdę jak taki silnik konkretny. Jest tutaj taki element, ja go nie widziałem, bo wcześniej to jest taki gumowy element. Nie wiem, czy on gdzieś tam się pojawił w zestawie z, z Technika, czy gdzieś w poprzednich zestawach, ale ja go nie pamiętam z żadnych zestawów, co najmniej City i, i Speed Champions. Także dość, dość ciekawy element, dość ciekawy też kokpit. Jest on nadrukowany, nie, nie jest to naklejka, także to na plus jak najbardziej. Kokpit jest dosyć, dosyć spory.
A o całym aucie mogę powiedzieć tyle, że jest to Angry Bee, tak, tak zwany, jest, tak się nazywa ten dragster, czyli wściekła pszczoła, i stąd też te, te całe naklejki, które, które właśnie pokazują nam tutaj pszczołę na kołach. I cały, całe to pseudomalowanie jest takiej, ma taki wygląd plastra miodu, co jest naprawdę oryginalne i wygląda świetnie, a tak jak już wspomniałem na początku, tych naklejek tutaj jest ogromna ilość, jest ich naprawdę sporo i są one wielkie przede wszystkim. Także mamy tutaj całe ogromne tile dwa na sześć zaklejone. Troszkę, troszkę jest tego dużo, no ale samochód jest po prostu też długi, wielki i dlatego, dlatego tak. To może tyle o tym, o tym dragsterze. On niestety no, nie za bardzo przyda się w mieście, nie można go chyba za bardzo jakoś wykorzystać pona, poza, poza właśnie jakąś, poza jakimś takim wyścigiem na, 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 na prostej. Także nie jest to samochód cywilny jak najbardziej. Do tego samochodu dostajemy taką minifigurkę. Oczywiście jest tutaj oryginalny, oryginalny ubiór, oryginalny kombinezon z logiem Dodge i pani z taką oto minką i fryzurą. To już jest całkiem podstawowa mina i fryzura. No i do tego kask. Także to, to tyle. A bardziej ciekawi mnie, muszę powiedzieć, drugie auto. Ciekawi mnie ono ze względu na to, że ono bardziej właśnie ma taki cywilny wygląd i je będzie można wykorzystać gdzieś w mieście. Mimo wszystko, że te gabaryty są wielkie, to auto może jakoś się gdzieś, gdzieś uda wcisnąć w ulicę. Co mogę powiedzieć o tym? No, klasyk Dodge Challenger, kto o nim nie słyszał. I jak już mówiłem wcześniej, podoba mi się jego kolor. Naprawdę taki fioletowy, ciemny fioletowy kolor to jest jeden z moich ulubionych kolorów. Coraz więcej klocków pojawia się właśnie w takich kolorach teraz. I mnie to cieszy, bo to mi się podoba. O samym samochodzie co mogę powiedzieć? Przede wszystkim znowu nowe koła, to jest takie skomponowany gumoplastik, czyli nie ma osobnych opon, jest to, jest to w, wszystko w jednym elemencie i do tego taki kołpak. Przód, nie wiem co Wam to przypomina, ale mi to przypomina co najmniej dużego Fiata albo takiego Poloneza Borewicza. Muszę przyznać, że troszkę chyba ten przód jest nieudany względem oryginału, bo ten oryginał powinien być troszkę szerszy. Ten grill powinien być przynajmniej jednego studa powiedzmy szerszy. Ja wiem, że to by tu było już ciężko wcisnąć, ale podobno po prostu te proporcje są tutaj troszkę zachwiane z, z oryginałem. I mimo, że wygląda to całkiem ok, ale, ale nie wygląda to do końca jak ten Dodge. Niestety tutaj ten element troszkę, troszkę się nie udał.
No i fani z Polski właśnie mogą sobie to zobrazować jako, jako Polonez czy, czy Fiat. To troszkę, to troszkę burzy, burzy tą, tą całość tego samochodu, bo bryła jako bryła jest świetna. Widzimy tutaj całą tą linię nadwozia. Jest ona świetnie zrobiona i sam tył też jest naprawdę fajny. Co mogę o tym powiedzieć, jak go budowałem, to to, że jest ogromna ilość techniki snot. Tych elementów w pewnych momentach jest za dużo. Mi się wydaje, że można nawet w środku elementy, których naprawdę nie widać, których tutaj, których tutaj nie można, nie można dostrzec. Jest tutaj mnóstwo właśnie takich technik budowania, które są według mnie niepotrzebne. Jest tutaj mnóstwo małych klocków, mnóstwo snotów właśnie. I to jest troszkę takie przegięcie. Fajnie to wygląda, oczywiście tutaj to jest potrzebne z boku i tak dalej, ale w środku naprawdę no chyba, chyba to już troszkę przegięcie. Jest chyba właśnie pierwszy samochód, który ma aż tyle, aż tyle takich elementów. Co nie zmienia faktu, że, że całość się komponuje świetnie i, i wszystko się nam zgrywa. A cała bryła, jak już wspomniałem, jest naprawdę fajna. Do tego taki duży, duży dach, który jest ściągany oczywiście. Czasem się rozpada. W środku kabina. Fajnie, że jest dźwignia skrzyni biegów. Dwa miejsca i kierownica. No i brakuje tutaj troszkę, jest taki może mini ala schowek, ale, ale to tyle. Klamka z drzwi jest namalowana, co też się nie zdarza często, bo zazwyczaj te drzwi są jakoś pominięte w tych samochodach. Tutaj no nie ma drzwi otwieranych, ale przynajmniej jest klamka. I rury wydechowe, cały układ wydechowy znajduje się na spodzie. Naklejek nie ma aż tak dużo jak w tym Dragsterze i są one takie naprawdę delikatne, co, co mi się podoba, bo ten kolor po prostu czarny z fioletowym, <clears throat> to malowanie no, absolutnie wystarczy, nie potrzeba tutaj żadnych naklejek, żeby to upiększać. Do samochodu dostajemy taką minifigurkę. Jest to gościu, który ma bluzę też z logiem Dodge z tyłu, a tutaj na, na popiersiu ma taką, taki emblemat właśnie pszczoły, z, która jest podobna do tego z, z tego, z tego Dragstera. Całość jest bardzo fajna, okulary i druga minka z tyłu, do tego ciekawa fryzura. Minifigurka naprawdę na plus, bardzo ciekawa, no i do tego oczywiście kask, którego pokazywać nie trzeba. Całość kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych w Polsce. Oczywiście ten zestaw jak zwykle można znaleźć taniej. Nie jest on jakiś bardzo trudny do, do znalezienia na necie.
W Wielkiej Brytanii kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Cena całkiem, całkiem muszę powiedzieć, może dość sporo, ale dostajemy sześćset dwadzieścia siedem elementów, z czego ale jednak część jest tutaj tych małych właśnie wykorzystanych w snotach, snotach, ale ponadto jest wiele takich właśnie tili i tak dalej, dość, dość dużych. Także ten, ten balans jest tutaj bardzo fajnie zachowany. Czego nie ma? Nie ma, jak już się mogliśmy przyzwyczaić w tej, w tej serii Speed Champions, w tych ostatnich zestawach, nie ma żadnych takich dodatków typu jakieś, jakieś światła startowe, czy, czy jakieś bandy. Zawsze to było, jakieś flaga i tak dalej, zawsze to się znajdowało, czy podium. W tych zestawach teraz tego nie ma. No, to chyba jest kwestią tego, że Lego stara się utrzymywać cenę rynkową tych zestawów na podobnym poziomie, no a z drugiej strony odbiera troszkę chyba elementów, żeby po prostu zachować ten, tą cenę na, na tym poziomie obecnym. Z czym ja akurat nie mam problemu, bo te, bo te elementy poboczne one zawsze gdzieś tam, gdzieś tam leżą na boku, gdzieś jeśli chcecie wystawić te zestawy na, na półkę, to one są jak najmniej potrzebne. Wystarczy sam samochód, który prezentuje się naprawdę genialnie, tak jak ten oto, ten oto Dodge, oprócz przodu, który wy-, wygląda troszkę właśnie jak Fiat czy Polonez. To tyle z mojej strony. Nie wiem, czy Wam się ten zestaw podoba, czy nie, ale mi się podoba. Jeden z ulubionych moich to zestawów będzie chyba z Speed Champions, głównie ze względu na ten samochód właśnie, który, który jest w świetnym kolorze. Także ja Was żegnam. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Cześć.